No, chyba powinienem być zadowolony z tego remisu, ale nie jestem. Muszę, muszę powiedzieć, że jestem zawiedziony tym, jak ten mecz wyglądał, jak się potoczył przede wszystkim tym, że no, praktycznie pół meczu graliśmy w osłabieniu liczebnym i musieliśmy grać tak, jak graliśmy. To przyniosło, przyniosło nam punkt. Myślę, że zasłużony, patrząc na to, jak broniliśmy skutecznie i, i próbowaliśmy wybijać rywala z rytmu. Mieliśmy też swoje dwie okazje gdzieś po stałym fragmencie gry i kontrataku. Natomiast no, nie tak sobie to wszystko planowaliśmy. Przyjechaliśmy tutaj z nadzieją na, na trzy punkty, ale tak mówię, to się tak ułożyło nieszczęśliwie przede wszystkim z tymi kontuzjami, że, że musieliśmy zweryfikować swoje plany, więc muszę przyjąć ten punkt jako, jako sukces przede wszystkim zespołu, który pokazał charakter, zaangażowanie, no i przede wszystkim dobrze, dobrze funkcjonował w obronie niskiej i to było tutaj kluczowe. Dziękuję bardzo.
No ja w przeciwieństwie do trenera nie jestem zadowolony z wyniku, tak, bo z przebiegu, tak jak trener powiedział, no pewnie ta czerwona kartka zmieniła e, oblicze tego meczu. E, my zdecydowanie grając w przewadze graliśmy za wolno, nie da się po prostu dzisiaj robić różnicy w jakiejkolwiek e, e, części boiska grając tak wolno jak my dzisiaj, tak? I to jest jakby kluczowe. Dodatkowo poza Sangowskim nie wygrywał nikt pojedynków jeden na jeden. I myślę, że e, tak grając, no, no po prostu nie będziemy przegrywać, tak? Bo widać, że zespół dobrze broni. Tak naprawdę w czterech meczach, w których tu jestem, tracimy zaledwie e, jedną bramkę, no ale żeby się utrzymać, no to trzeba wygrywać, tak, mecze. No a żeby wygrywać, trzeba zdobywać bramki. Żeby zdobywać bramki, to trzeba realizować to, co trenujemy. Niestety w treningu wygląda to zupełnie już przyzwoicie, dośrodkowania, do gdzieś finalizacja, przychodzi mecz, no i, i niektórzy po prostu albo nie wytrzymują presji, albo, albo po prostu muszą jeszcze więcej trenować. No, my na pewno nie jesteśmy zadowoleni, tym bardziej patrząc na, na dół tabeli, trzeba się cały czas y, oglądać. No, nie jest to, nie jest to na pewno komfortowa praca dla nas, ale, ale tyle. No. Dziękuję bardzo.
Ja mam pytania do trenera zespołu gospodarzy. O tą czerwoną kartkę najpierw. Co tam się stało? Dlaczego Marcin Budziński dostał tą drugą żółtą? Bo z perspektywy trybun to ciężko zobaczyć. Bo tam byliście blisko tej sytuacji.
To znaczy, ja, ja powiem szczerze, ja, ja też byłem odwrócony w momencie, chyba jakieś odepchnięcie było. Nie, ciężko mi tutaj komentować, to nie wiem, czy trener to widział.
Nie, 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 nie jestem w stanie tego skomentować.
To drugie pytanie jeszcze do pana. Jakie było pana założenie na tą drugą połowę, żeby ten mecz wygrać? No bo graliście w przewadze. Yy, może pan zdradzić właśnie, jaki miał pan pomysł, żeby ten mecz rozstrzygnąć?
Czy chcieliśmy przede wszystkim e, różnicę robić w bocznych sektorach, ale ta różnica przez pewien moment e, była. Gdzieś chcieliśmy też przeciwnika trochę wyciągnąć, wiedzieliśmy, że w tej niskiej obronie będą dobrze bronić, chcieliśmy wyciągnąć.
I grać w bocznych sektorach, tak, tutaj szczególnie naszymi dziesiątkami, dwoma napastnikami, ale to mówię, to co, to co ja narysuję, to co my omówimy w przerwie, to jest jedno, a realizacja później, no to często jest zupełnie inna sprawa i ja mogę tu mówić Państwu piękne rzeczy, które chcieliśmy robić, no a wychodzi zespół, no i, no i niestety, no, no wyglądał moim zdaniem mizernie. My sobie zdajemy z tego sprawę, rozmawialiśmy już po meczu, że nad czym trzeba dalej pracować. My tutaj wiele rzeczy zmienialiśmy od mojego przyjścia. Na razie jeszcze ja nie widzę tej różnicy. Zawsze moje zespoły grały ofensywnie, zdobywały dużo bramek. Na tą chwilę z jednego, czego się mogę cieszyć, to z gry obronnej zespołu, tak? No bo nie tracimy tych bramek, punktujemy właściwie w każdym meczu. No ale dwa mecze u siebie i dwa remisy, tak? I tutaj szczególnie w momencie, jak przeciwnik gra w dziesięciu, no nie mogę być zadowolony z tego, co się wydarzyło w drugiej połowie.
To jeżeli mogę jeszcze jedno pytanie o ten kolejny mecz. Nie mam chyba, że z Sandecją Nowy Sącz. Ten zespół już spadł, ale chyba widzę w pana oczach, że to ten zespół na pewno nie odpuści tego meczu.
Na pewno nie odpuści. To jest zespół, który ja uważam naprawdę w ostatnich meczach gra zupełnie nieźle, bo tutaj nawet jak analizę Hutnika robiliśmy, to ten zespół Sandecji naprawdę to jest dobry zespół z dobrymi piłkarzami.
To są góroły, no.
Oczywiście nie wiadomo, co się wydarzy po spadku, bo na dzień dzisiejszy spadli. Nie wiemy, jak podejdą do tego, ale często jest też tak, że zespoły, które już o nic nie grają, to mają ten luz psychiczny i, i mogą pokazać kawał dobrego futbolu. Na pewno, tak jak w każdym meczu, czy to z Hutnikiem, czy z Kaliszem, czy wcześniej ze Stomilem i będziemy chcieli wygrać to. No, jedziemy po zwycięstwo, co będzie, to zobaczymy. Mamy tydzień, żeby się przygotować do tego meczu.
Dziękuję.
Czerwona kartka mocno panu pokrzyżowała szyki. Na drugą część spotkania wyszedł pan z takim założeniem, że będzie grał pan cały czas w defensywie, licząc na kontrę?
Tak, tak, to zresztą to było widoczne. My graliśmy w układzie jeden cztery cztery jeden i zdawaliśmy sobie sprawę, że, że przeciwnik będzie chciał właśnie wykorzystać boczne sektory i były takie dwa momenty na początku drugiej połowy, gdzie przegraliśmy sytuację dwa na dwa z naszej lewej strony i, i przeciwnik stworzył zagrożenie. Później udało się gdzieś tam to poprawić i, i generalnie ta gra w defensywie, muszę przyznać, była bardzo, bardzo poprawna, bo raczej staramy się grać obroną wysoką lub średnią, natomiast ten mecz zmusił nas do tego, żeby grać trochę inaczej, ale jestem zadowolony z tego, jak to wyglądało.
Ja mam pytanie. Do jednej rzeczy pan powiedział to, co było widać na boisku. Bra- brakowało tej, tej spójności gry, a przede wszystkim za wolno graliśmy. A z drugiej strony brakowało czegoś, czego można było zaskoczyć bramkarza gości z jakimś skuteczniejszym, a przy ataku skuteczniejszym oddania strzału z dystansu.
Znaczy, ja uważam, że zabrakło nam jakości przede wszystkim, bo było kilka sytuacji, które mogliśmy zakończyć bramką, no ale mówię, no ja nie wejdę na boisko i, i nie skończę tego. Coś trenujemy, później wychodzą zawodnicy.
No co mam powiedzieć tutaj panu? Sytuacje, które dzisiaj stworzyliśmy w treningu, zdobywamy z tego bramki, trenujemy to, przerabiamy, ale, ale mówię, no skuteczność dzisiaj nie było nasz, po naszej stronie na pewno. Też za mało tych sytuacji. Jeżeli chodzi o, o właściwie godzinę gry, prawie że godzinę gry w przewadze, no to też nie oszukujmy się, tych sytuacji powinniśmy stworzyć zdecydowanie więcej. No i tyle.